No, witajcie, witajcie ponownie. Idę właśnie dzisiaj na spacerek. Zobaczymy. Dzisiaj pogoda nie za ciekawa. Oj, tam widzę z chmury na horyzoncie. No, może lunąć. Takie to okolice. No. Duży odpływ, jak widać. Dzisiaj zaledwie kilka stopni, chyba 8, się nie mylę. Mam nadzieję, że ta chmura pójdzie w inną stronę, a nie w moją. Tutaj taki skwerek wypoczynkowy, piknikowy. Zobaczymy, co tu jest. Co to za budowla? Czuć oceanem, tymi glonami. Co tutaj jest? Jakiś budynek otwarty, o dziwo. Tutaj kłódka jest, te zawsze były zamknięte. Co tu jest? A nic tu nie ma. Jakieś graffiti. Schronienie przed deszczem. Idziemy z powrotem. Trzeba się przejść od czasu do czasu. Co to? Tutaj jakiś murek.
Mozaika. Po co, na co? O, słonko tu świeci, a tam czarne chmury. Przed nami te kominy, to była kiedyś tutaj fabryka futeru. Produkcja bawełnianych koszulek, to chyba z 30 albo i więcej lat temu. Później zamknęli, żeby nie zanieczyszczać środowisko. Bo to wiadomo, farbowanie i to wszystko to później musieli gdzieś to utylizować. No. Tu jak ktoś chętny, może se poćwiczyć na świeżym powietrzu. Fajnie. No, na niektórych sprzętach ciężko się ćwiczy. Fajny jest ten tutaj na stojąco rowerek. To jest zarąbisty, ale tamte to są oj, ciężko. No i tak mamy. Tutaj w zaciszu można sobie posiedzieć z fajnym widokiem odsłoniętym od wiatru. No szkoda, że mam to kawałek, żeby to przyjść, bo to trzeba pół godziny z domu maszerować. No cóż, dobre, że tylko pół godziny, że można. Tutaj mamy naszą plażę. Latem, jak jest fajna pogoda, to jest bardzo dużo ludzi. Tutaj opuszczona fabryka stoi i niszczeje. Mogliby tutaj coś zrobić fajnego. Coś, co by nie zanieczyszczało środowiska, aby była praca. Chętnie bym się tam zatrudniła. No, ale Tutaj coś tu, jakieś informacje. A pójdziemy tutaj dalej. Trzeba uważać. Ludzi prawie nie ma, jak widać. Sporadycznie ktoś się pojawi, no gdzie kto będzie chodził w taką pogodę. Jak dzisiaj wieje, co jakiś czas pada. W większym stopniu. Przy oceanie na pewno mniej nawet. Barierkę wymyło. Stąd młodzi se skaczą do wody, jak jest duży przypływ. Teraz jest dziwny kolor wody, szaro-bury. Jakiś pies. Halo, piesku. Tutaj, jak widać, plac zabaw dla dzieci przy oceanie z zamkniętą furtką. Znaczy żaden bajter mały nie wyleci. O, zamknęli. Na zimę nie ma. Tutaj publiczne toalety. No i zaczęło padać i wiać. Tutaj właśnie całe Inishowen w tej mapce to właśnie gdzie mieszkamy. Na takim półwyspie. I dlatego tutaj ciągle zazwyczaj wieje i leje, chociaż nie wszędzie jest fajnie. A tu jest zegar słoneczny. Zrobiony jakiś czas temu. Tam latarnia, która kiedyś, kilkadziesiąt lat temu może działała, teraz już nie działa. Tam szkoła, w której kiedyś dzieci chodziły nasze. Oj. No i tak to wygląda.
Ale się zaciął. Pada nieźle. No cóż. Mam parasolkę, nieźle. No i muszę przeczekać w okopie, żeby mnie chronił od deszczu nogi. Tu mam parasolkę, ale przynajmniej tutaj będę chroniona po nogach. Leje nieźle. No, jakoś troszkę przestaje padać, ale nadal wieje. Jest odpływ, to można przejść tam na drugą stronę. Jak jest przypływ, to się tam nie przejdzie tam na mostek. Tak to wygląda. Jak jest taka pogoda, fale, to jest więcej jodu. Także dobrze się wybrać na spacer, żeby się dojodować. Będziemy schodzić. Zobaczymy. Ups. Parasolkę mi zwiało. Ostrożnie z tej górki. No, żeby tu pogoda była częściej, to by było już zaje fajnie. No. Deszcz leje, a ja idę. Nikogo tu nie ma. Oj, parasolka. Krzykacze, tak zwane mewy. Fajne te skały.
Tam jest hotelik. Można se zamówić pokoik. A tam restauracja. No. A tutaj taki rodzaj glonów. Niekiedy się je spotka w tym, w sklepie. Nie wiem. Na pewno nie stąd. Wyławiają chyba z głębszych tych. No. Takie te glony są dziwne. Sprawdzimy, jaka jest woda. Czy ciepła, czy nie. Co to za piana? No, podpłyń. No, dosyć zimna. A o tej porze niekiedy bywała ciepła, dziwna. Deszcz zaczyna padać. Można sobie odpocząć. A tam jest zamek. Jak się idzie. Wejście do parku z drugiej strony. A tu nawet sowy są w parku. <laughs> Super. Fajne jakieś drzewko. Fajna trawa. Ciekawa.